Siema, siema, ja jestem Michał i dzisiaj witam was na dzisiaj informacyjnym odcinku, bo niestety, niestety krótko powiem, że na moim kanale, którym teraz nagrywam, niestety żegnam się z kanałem. Możecie wbić na drugi kanał mój, stary, zostawić suba, ale niestety z tego kanału odchodzę, że odchodzę, przepraszam. Bo ja mogę powiedzieć krótki temat, dlaczego. Dlaczego odchodzę z YouTube'a? Otóż, że, otóż, że dlaczego odchodzę z YouTube'a, że no niestety okazało się, że ten małe wyświetlenia mam, mało yy, łapek w górę. Niestety to trzeba, muszę jakoś zmienić, tak? No niestety, bo jak można zobaczyć sobie, krótko powiem, więc nie wiem. Przepraszam, że spację miałem już dobra, nieważne. Yy, kurde, nie ten. Ale dobra, trzy, sześć, zero. No, jak znajdę go, to to... O, i mamy. No to to jak mam cztery, czterysta czterdzieści cztery subskrypcje, no to tak, no prawda, nie? Gdzie, y, kilka tydzień temu trafił, y, wrzuciłem filmik, który tak, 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 i tak, tyle wyświetleń wbiłem. Tutaj wyświetleń, tyle wyświetleń, no nie chcę wyświetleń, no działa. Więc zostawcie suba i dziękuję wam za oglądanie. A jakby co, żegnam się z kanałem.